Linie habsburskie, które podzieliły się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym szóstym roku, funkcjonują do początku wieku osiemnastego. Jeżeli chodzi o linię habsburską, to Habsburgowie jako, jako dynastia praktycznie na przełomie wieku szesnastego i siedemnastego po raz ostatni spróbują dokonać cudu, który nie mógł się wydarzyć, a mianowicie zunifikowania Rzeszy. Na początku wieku siedemnastego kolejni cesarze, a mianowicie cesarz Ferdynand, cesarz Maciej, próbują wydawać różne rozporządzenia miastom niemieckim, które ograniczałyby postanowienia pokoju augsburskiego, czyli należało zlikwidować zasadę cuius regio, eius religio, czyli czyja władza, tego religia. I tego katoliccy Habsburgowie nie chcieli już dłużej tolerować. Ich poczynania doprowadzą w końcu do wybuchu ogromnego i wielkiego konfliktu, który spali Europę, dosłownie spali, spacyfikuje. Konflikt ten wybuchnie w roku tysiąc sześćset osiemnastym, trwać będzie do tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku. Największy i ostatni zarazem konflikt religijny, który miał miejsce do tej pory, zwany potocznie wojną trzydziestoletnią. Będzie to porażka dynastii habsburskiej, bo w trakcie tego konfliktu poleje się krew i katolików, i protestantów, zostaną spacyfikowane całe Niemcy, część Szwajcarii, część Francji, część południowych Niderlandów. W związku z tym ten pokój westfalski, który został zawarty w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku, ustanowił stan prawny, który nie zmienił się praktycznie do epoki napoleońskiej. Habsburgowie austriaccy posiadali w ręku tylko teren części Węgier, części Czech, no i oczywiście Styrię, Karyntię, no i południowe części Rzeszy. Natomiast Habsburgowie hiszpańscy ograniczyli się tylko do księstw hiszpańskich i południowych Niderlandów, czyli dzisiejszej Belgii. Taki stan rzeczy, jeżeli chodzi o Hiszpanię i Habsburgów, przetrwa do początku osiemnastego wieku, kiedy to Burbonowie wyciągną rękę po tron habsburski, który w naturalny sposób wygasł. Po schedę po Habsburgach sięgną potomkowie króla Francji Ludwika czternastego. I na początku wieku osiemnastego Europa znowu pogrąży się w konflikcie zwanym wojną o sukcesję hiszpańską. Potrwa ona w latach tysiąc siedemset do tysiąc siedemset czternaście i doprowadzi do tego, że tron hiszpański zostaje przejęty przez Filipa piątego Bourbona, naturalnego wnuka Ludwika czternastego. I Bourbonowie na tronie hiszpańskim, to już jest zupełnie inna historia, utrzymają się znowu długo, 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 praktycznie po wiek dziewiętnasty, kiedy to znowu dojdzie do walk o tron hiszpański pomiędzy już nie linią burbońską, ale pomiędzy Hohenzollernami a Bourbonami. No, ten konflikt zaowocuje znowu innym, mianowicie konfliktem Rzeszy, która się wtedy jednoczy z Francją, bo to Francuzi będą zagrożeni. Mówimy już następną linią dynastyczną po Bourbonach w Hiszpanii, a mianowicie Hohenzollernami, którzy mieli przejąć tron w Hiszpanii. Tak się nie stało. Słynna depesza emska sprawi, że konflikt, który rozgorzeje między Francją a jednoczącymi się wtedy Niemcami, pozbawi Francję pozycji, o którą walczyła przez ostatnie sto lat. Ale wracając do Habsburgów. Mianowicie ten kres panowania habsburskiego w Europie to jest raczej kres austriacki. Habsburgowie austriaccy w wieku siedemnastym po przegranej wojnie trzydziestoletniej utrzymają się na swoim tronie w drugiej połowie siedemnastego wieku tylko dzięki nam, Polakom. Słynna wyprawa, o której słyszeliście Państwo, wyprawa wiedeńska, tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci rok, uratuje cesarza przed klęską. No a w wieku osiemnastym Habsburgowie austriaccy przegrają wszystko, co mogą przegrać z rodzącym się imperium Hohenzollernów rządzącymi Prusami. No bo przegrają konflikt o Śląsk, Śląsk, który był w rękach Habsburgów, przejdzie w ręce pruskie. Jak będziecie Państwo w Kłodzku, w potężnej twierdzy i będziecie tam zwiedzać tą twierdzę, próbować przejść korytarzami, no to proszę pamiętać o tym, że była to twierdza zbudowana przez Habsburgów, aby się bronić przed takimi jak Hohenzollernowie, czyli Prusacy. No niestety Kłodzko i cały Śląsk wpadnie w ręce Hohenzollernów, a Habsburgowie znowu będą się musieli obejść smakiem. No ale apetyt rósł w miarę jedzenia, jak to mówimy, głodny brzuch Habsburgów został wypełniony, no i tutaj już sądzę Państwo odpowiedzą za mnie, terenami najbliższego sąsiada, czyli Rzeczypospolitą, w którą Habsburgowie uderzą, zapominając o tym, że dzięki Rzeczypospolitej przeżyli uderzenie na Wiedeń, uczestniczą w pierwszym i trzecim rozbiorze, zabierając to wszystko, co na południu Rzeczypospolita miała.
I taki stan rzeczy zostaje utrzymany aż do czasów napoleońskich, kiedy to Habsburgowie oczywiście przegrają wszystko, co mogli przegrać. Mimo to w Wiedniu to oni będą rozdawać karty w roku tysiąc osiemset piętnastym i utrzymają się na tronie do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Po drodze w wieku dziewiętnastym zaobserwujemy powstanie nowego tworu habsburskiego, a mówimy tutaj o C K monarchii, czyli o Cesarstwie Austrii, Królestwie Węgier. Był rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy. No i ten os-, przedostatni C K cesarz, no, mylnie się go nazywa ostatnim, Franciszek Józef pierwszy, doprowadzi to państwo do tysiąc dziewięćset szesnastego roku, kiedy umrze w naturalny sposób w czasie pierwszej wojny światowej i zastąpi go cesarz Karol pierwszy Habsburg, który abdykować będzie w październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i historia Habsburgów w tym miejscu się kończy.